Moim zdaniem mam do czynienia z rabunkiem. Z kolegą Braunem żeśmy zakładali partię Konfederacja.
Janusz, to nie ty i Braun zakładaliście Konfederację. Konfederacja to dzieło Bosaka, Winnickiego, Mentzena i wielu innych osób. Ty byłeś przeciwny łączeniu się z narodowcami, o których zawsze wypowiadałeś się z pogardą. Ciebie trzeba było siłą zmusić do zgody na współpracę z narodowcami i zrobiłeś to dopiero wtedy, gdy się zorientowałeś, że ludzie w twojej partii się buntują. Po prostu nie miałeś już wyboru i się zgodziłeś. Brauna z kolei długo namawiał Mentzen i Braun przystąpił już po uzgodnieniach wolnościowców i narodowców. Tak więc ani ty, ani Braun niczego nie tworzyliście. W Konfederacji byliście jedynie naszymi gośćmi.
Wyrzucili Korwina Mikke i Brauna.
Janusz, zostałeś wywalony z Konfederacji zgodnie z prawem i wszelkimi procedurami i ciesz się, że robili to ludzie kulturalni, jak Bosak, Mentzen czy Tumanowicz, a nie ktoś, kto by się z tobą nie patyczkował.
Moim zdaniem kolega Mentzen podszywa się pod partię, którą zakładałem. No i trzeba temu położyć kres.
Janusz, partia to nie jest niczyja prywatna własność. Partia to dobro społeczne i nie ma właściciela w takim sensie, w jakim mają właściciela firmy. Partia z definicji zakłada co najmniej 1000 osób, bo tyle trzeba zebrać podpisów. Partia to nie firma czy fundacja. O działaniach partii decydują jej członkowie, a w ich imieniu organy statutowe partii i to te organy, działając zgodnie ze statutem i polskim prawem, wywaliły cię na zbitą mordę za szkodzenie partii w trakcie kampanii wyborczej. A jeżeli twierdzisz, że cię oszukał, to by znaczyło, że szantażowałeś Mentzena jakimiś nieformalnymi zobowiązaniami, na które się teraz próbujesz powoływać. Takie sytuacje nie powinny mieć miejsca w partii działającej zgodnie z zasadami demokratycznymi. A jeżeli ci się to nie podoba, że partia musi działać demokratycznie, to mam dla ciebie propozycję. Przestań się bawić w demokrację, zrób zamach stanu i zostań dyktatorem. Pokaż nam, jak to się robi. Może powiedz nam, w czym Mentzen cię oszukał? Na co się umawialiście?
W demokratyczny sposób pan chyba został z tej partii usunięty, prawda?
No, zostałem po prostu oszukany, ale no nie będę tutaj się skarżył, bo jak ktoś dał się oszukać, to nie ma co czym się chwalić, prawda? Ktoś dał się oszukać, to jest idiota. No i tyle.
Janusz. Choć raz się trzeba z tobą zgodzić. Faktycznie jesteś idiotą, skoro sam tak siebie teraz określiłeś. Nie będziemy się w tym punkcie spierać.
No i mamy centroprawicę, bo kolega Mentzen ściągnął Konfederację Wolność i Nadzieja, ściągnął na centroprawicę.
Janusz. Konfederacja nie została ściągnięta do centrum, tylko stała się w końcu normalną partią, a nie cyrkiem umysłowo chorych aktorów.
No i mamy dwie partie na prawicy, czyli kolegę Brauna i mnie.
Janusz. Partia Brauna i ty nie jesteście żadną prawicą. Wybij to sobie z głowy. Ty jesteś zwolennikiem tyranii, a u Brauna aż roi się od socjalistów, związkowców, fanatyków, sekciarzy, szurów, prorosyjskich i pro-PRL-owskich propagandystów. Prawicy u Brauna nie ma.
A swoją drogą, Liroy mówił, z którym pan kiedyś był w partii, że gdyby doszło do wojny Polski z Rosją, pan byłby po stronie Rosji. Jak to jest?
Jakieś wariactwo, nie wiem, co pan Liroy wygadywał, to już nie pierwszy raz to słyszę.
Janusz. Liroy mówił prawdę. Ale ty sam potwierdziłeś jego słowa w rosyjskiej telewizji.
Dla меня Россия – это альянс, это союзник против Украины.
Czy Putina powinno się rozliczyć? Tak jak swego czasu Miloszewicza chociażby.
To znaczy, ale za co pan chce rozliczyć pana Putina?
Janusz. Jak ty bronisz tego Putina?
Ameryka napadła na Meksyk, zrabowała mu, proszę pana, Kalifornię, Kalifornię, Oregon, Oregon, Nowy Meksyk, Teksas i tak dalej. I rozliczono Amerykę za to?
Janusz. Przestań bredzić o tym Meksyku. USA nie zaatakowały Meksyku. Teksas sam się odłączył od Meksyku, gdyż w tamtym czasie to było państwo upadłe i bandy z południa najeżdżały i rabowały mieszkańców Teksasu. To dlatego Teksańczycy wystąpili z Meksyku i mieli do tego prawo. Dopiero po 10 latach wystąpili o przyłączenie się do USA. I wtedy to Meksyk zaatakował Teksas, który wtedy już dawno nie miał nic wspólnego z Meksykiem.
To samo dotyczyło pozostałych stanów. To ich obywatele podjęli decyzję o wycofaniu się z udziału w Meksyku i wybrali wolność od band złodziei i rabusiów. Tak, jak dla USA Meksyk był i pozostaje do dzisiaj matecznikiem bandytyzmu i mafii, tak dla świata czymś takim jest Rosja. Ty nie masz nic wspólnego z ideą wolności. Wspierasz państwa bandyckie, dyktatury, tyranie i systemy totalitarne. Dobrze, że w końcu Mentzen spuścił ci łomot i przetrzepał skórę na dupie.
Wojna jest normalnym środkiem prowadzenia polityki.
Janusz. Skoro wojna jest normalnym środkiem prowadzenia polityki, to dlaczego nie podoba ci się, że Zachód wspiera Ukrainę? Albo dlaczego masz problem z lewicą, która wypowiedziała wojnę prawicy? Albo dlaczego ci się nie podoba, że zwolennicy zapinania pasów wypowiedzieli wojnę przeciwnikom tej zasady? Jak wojna to wojna. Wszystkich ze wszystkimi. Skoro lubisz wojnę, no to masz wojnę. A tak na marginesie, dlaczego poprosiłeś władzę, aby dała ci prawo niezapinania pasów? Przecież ty poprosiłeś ich o zgodę i dopiero mając od nich zgodę zgrywasz bohatera i nie zapinasz pasów. Janusz. Przecież to jest żałosne. Jesteś jak dziecko w przedszkolu, które poprosiło panią o zgodę na wzięcie zabawki i jak tą zgodę uzyskało, to jest takie dumne, że może się bawić zabawką. Ty człowieku jesteś zdrowo szurnięty. Że myśmy kogoś takiego 35 lat temu wywindowali na piedestał. Gdzie myśmy mieli wtedy rozum?
Kto jest obcym agentem w Polsce?
Według mojej opinii, to jest moja opinia, to nie jest, nie mówię jako obiektywną prawdę, jestem absolutnie przekonany, że jego ekscelencja Jarosław Sikorski jest agentem brytyjskim.
Ale ma pan na to jakieś dowody, kwity?
Dowodów nie mam.
Janusz. Czyli tobie wolno nazywać innych bez dowodu agentami brytyjskimi, ale nie wolno nikomu nazwać siebie ruskim agentem? Jeżeli ty robisz sugestie wobec innych, to inni mogą robić sugestie wobec ciebie.
Normalny ustrój. Normalny ustrój to jest albo monarchia, albo jakaś dyktatura.
Janusz. Ani dyktatura, ani monarchia to nie są normalne ustroje. To są wynaturzenia i patologie systemu władzy. Dawniej 99% ludzi nie znała pisma i byli bezradni wobec mikroskopijnej kasty uczonych w piśmie. Dzisiaj wszyscy umiemy czytać, każde dziecko ma w telefonie wiedzę całej ludzkości i nikt nie potrzebuje, żeby ktoś inny mówił mu, jak ma żyć. Dlatego nie ma już innej opcji, jak akceptacja tego faktu i pogodzenie się, że demokracja to jedyna możliwa i zarazem najlepsza forma rządów. Jesteśmy na statku kosmicznym Ziemia i musimy się wszyscy ze sobą dogadać, jak na tym statku mamy żyć, żeby się nie pozabijać. Nic na to nie poradzisz. Nawet Stalin, Hitler i Mao sobie z tym nie poradzili. Co więcej, nawet ty nie potrafiłeś zarządzać małymi partyjkami. A przecież ty jesteś geniuszem zarządzania, jakiego świat jeszcze nie widział. Skoro ty nie potrafiłbyś zarządzać nawet straganem z pietruszką, to znaczy, że nie da się jednoosobowo zarządzać państwami.
Ja jestem realistą.
Janusz. A to żeś teraz walnął dowcip. Ty i realista. Ty człowieku jesteś najbardziej odklejonym od rzeczywistości dzbanem polskiej polityki. Kompletnie nie potrafisz przewidywać ani planować. Wszyscy się śmiali, że z Unii Polityki Realnej zrobiłeś Unię Polityki Nierealnej. Co za dno.
A z Grzegorzem Braunem pan się dogada i tą wspólną partię zrobicie?
Zobaczymy, czy nam się to będzie opłacało, dlatego że proszę zwrócić uwagę na pewne różnice między naszymi partiami. Kolega Braun przy wszystkich zaletach olbrzymich swojej partii, która jest naprawdę prawicową partią, jest partią na przykład silnie, silnie katolicką.
Janusz. Środowisko Brauna to szury, fanatycy i socjaliści. Ale dla ciebie to nie jest problemem. Dla ciebie problemem jest, że partia Brauna jest silnie katolicka.
Rządzący kiedyś w Kamieniu Pomorskim Stefan Oleszczuk.
Janusz. A może byś nam wyjaśnił bliżej, dlaczego tak zmarnowaliście tamten sukces Oleszczuka? Oraz powiedz nam, dlaczego się pokłóciliście? Czyżby powodem był twój fatalny charakter? Ale nie, przecież to niemożliwe.
Ty masz taki wspaniały charakter. Idealny na lidera, który potrafi rozwiązywać konflikty dla dobra partii i idei. To na pewno nie twój fatalny charakter był powodem tego konfliktu. Prawda?
Czyli narkotyki w Polsce powinny być legalne.
Oczywiście i niech narkomani wymrą jak najszybciej.
Nie tylko marihuana, posiadanie każdej ilości.
Janusz. Problem z narkomanami polega na tym, że zanim oni się zaćpają na śmierć, to najpierw będą mordercami niewinnych ludzi. Jeżeli chcemy doprowadzić społeczeństwo do rozpadu, to pozwólmy na handel narkotykami. Narkotyki to problem bardziej złożony i prawo jednostki do zaćpania się na śmierć zderza się tutaj z prawem społeczności do prewencji przed zagrożeniem. Jeżeli masz wieś z drewnianymi chatami, to zabraniasz zabawy z ogniem, a nie mówisz, jak coś podpalą, to wtedy będziemy ich karać. Bo z powodu narkotyków giną przede wszystkim niewinni ludzie, a dopiero na końcu umiera narkoman. Chiny w XIX wieku utraciły zdolność do istnienia, bo narkotyki rozbiły społeczeństwo. W USA działania Rosji i Chin doprowadziły do zalania rynku tanimi narkotykami i obecnie widzimy obraz tej katastrofy. Niestety, nie da się tutaj zastosować zasady chcącemu nie dzieje się krzywda. Narkomani nie żyją na bezludnej wyspie, nie są odizolowani i po naćpaniu się robią ogromne szkody. Wiesz, Janusz, to jest niesamowite, że do idei wolnościowej wprowadziłeś coś tak niewolnościowego jak narkotyki dla każdego.